Omówię wyzwanie. Wczytaj dwie liczby typu int sześćdziesiąt cztery i wypisz je w wierszu w odwrotnej kolejności. Pisanie programu rozpoczynamy od słowa kluczowego program i po spacji podajemy jego nazwę. Czytaj, wypisz I W O. Nazwa składa się z liter alfabetu łacińskiego. Na końcu zapisu wstaw znak średnik. Następnie występuje sekcja deklaracji zmiennych var, gdzie A i B nazwy zmiennych, ciągi znaków alfanumerycznych z pierwszą literą, oddzielone znakiem przecinka. Dwukropek, separator, int sześćdziesiąt cztery, zmienna o wartościach całkowitych z zakresu w przybliżeniu minus dziewięć razy dziesięć do osiemnastej do plus dziewięć razy dziesięć do osiemnastej. W przypadku wartości ujemnych liczbę poprzedzamy znakiem minus. Na końcu piszemy średnik. Begin oznacza początek programu. Pierwsza instrukcja. Wczytanie read w nawiasie wartości zmiennych A i B. W instrukcji readln ln oznacza przejście do nowej linii. Na końcu instrukcji piszemy średnik, jeśli będzie następna instrukcja. Druga instrukcja. Wypisanie write w nawiasie wartości zmiennej b, spacji i wartości zmiennej a. Przecinek pełni tu rolę separatora, to znaczy zapis writeLine a przecinek spacja przecinek b oznacza złożenie trzech instrukcji write a, write spacja, writeLine b. W instrukcji writeLine ln oznacza przejście do nowej linii. End z kropką oznacza koniec programu. Dziękuję.